Cześć. Niech was błogosławi. Jestem w małej klitce na stacji P K P Częstochowa. Poznaję to miejsce sprzed siedmiu lat. Jak bywałem tutaj z kilka razy na rok. Tak wygląda ta mała klitka w Częstochowie. Jak na Częstochowę to jest to mała klitka. Pamiętaj, ja jestem jeden. Najświętsza Trójca jest jednością. Chcę, aby nasz związek był doskonały. Rozpoznaj mnie uważnie. Tak, dobrze widziałaś. Mam ze sobą dwie obrączki. Są posrebrzane, bardzo błyszczące. One są z czystego, białego złota. Wtedy pomyślałam, że demon wprowadza mnie w pułapkę. Jak to możliwe? Posłuchaj, Wasulo, to ja, Jezus, nie lękaj się. Umiłowana, przyniosłem ci tę obrączkę. Zobacz przypis dwieście czterdzieści dziewięć. Umiłowana, przyniosłem ci tę obrączkę i pragnę, abyś ją nosiła. Rozpoznaj mnie. Ale czy to możliwe? Tak, błogosławię nasz związek. Umiłowana, ten akt jest boskim aktem. Zaprawdę mówię ci, twoja dusza jest połączona z moją. Wierz mi, uświęcę nasze zaślubiny. Pozwól mi włożyć tę obrączkę na twój palec. Kocham cię, odczuwaj mnie. Kocham cię i błogosławię. Jezus włożył drugą obrączkę na swój palec. Widzisz, co możesz jeszcze rozpoznać? Widzę jakby dwa koła połączone wstęgą. Położę je na naszych głowach. Teraz jesteśmy zjednoczeni. Koronuję naszą jedność.
Jezu, wiele osób potępi moją fantazję. Dlaczego wiele osób przychodzi do mnie i poślubia mnie w uwielbieniu, a ja raduję się, będąc z nimi zjednoczony?